Siemanowa, dzisiaj taki dosyć też nietypowy odcinek, ponieważ mamy tutaj sobie paczkę z Chin. Yy, nie będę pokazywał danych, mam nadzieję, że ich nie widać. Yy, pokażę wam, że jest tutaj pełno chińskich znaczków, chociaż nie wiem, gdzie one teraz są, ale przed chwilą gdzieś widziałem chińskie znaczki. Jeśli otworzę to, to zobaczycie, że są tu chińskie znaczki, ponieważ to podklejałem. Yy, z tego co wiem, to są to słuchawki, gorzej jak się okaże, że to nie są słuchawki, bo zamawiałem dwie rzeczy, taką opaskę jeszcze. Yy, no tutaj będzie pewnie cenzura nałożona, no bo cały czas tym wymachuję, a tego po prostu nie zamazałem. Czapka Mikołaja oczywiście teraz będzie na prawie większości odcinków z kamerką. Postaram się nagrywać jak najwięcej. Softbox naprawdę jest bardzo dobry. Nie wiem, czy ten film wleciał już, czy jeszcze nie, ale ja jeśli nie wleciał, to... Ale zrobię tak, że wleci najpierw pierwszy ze, z, ze składania softboxa i po prostu mam po prostu wszędzie zgaszone światło, tylko softbox mi daje w twarz. Dobra, my sobie otworzymy tą paczkę. Nałożę wam tu cenzurę, no bo oczywiście nie chcę tego pokazać, moich danych. Gorzej jak się okaże, że to nie są słuchawki, bo wtedy film pójdzie się walić. Oczywiście naszym super nożykiem, a czym innym. Mam nadzieję, że tu nie ma jakichś danych takich, takich jakby do zwrotu. Tak, są to słuchawki. A, śmierdzi chinolem. E, chciałbym tylko powiedzieć, że są to słuchawki za dosłownie cztery grosze. To na pewno macie w tytule. Czy tam pięć groszy, nie pamiętam. W tytule macie, czy to i na miniaturce, czy to są słuchawki za cztery grosze, czy za pięć groszy. Jeszcze muszę zobaczyć. Kupiłem je tylko po to, żeby je pokazać na odcinku, żebyście wiedzieli, żeby takich rzeczy nie kupywać. E, naprawdę kupiłem tylko pod, pod odcinek, nie będę ich używał. E, A, no to nieźle w ogóle się Chinole zabawiły. Dostałem jedną słuchawkę. Uhuhu. No kto by się spodziewał? Wow. Kto by się spodziewał po Chinolach, że dostanę jedyną tylko słuchawkę. Jedną. O. Dobra, spójrzcie, mamy za to kabel U S B, których mam z pięćdziesiąt w pokoju. Yy, ale mam następny. I nasza chińska słuchawka za pięć groszy. No, dostawa też trzy złote, ale nie, nie patrząc już na to. Zobaczymy, czy z iPhone'em się to w ogóle połączy, czy będę musiał na przykład spróbować przez laptopa albo przez yy, telefon z Androidem. Dobra, czy w ogóle pójdzie? Czy jest naładowana? Chyba ma małą baterię, bo widzę, że mryga na takie policyjne kolorki.
Trzyma się to... No nie stabilnie, no. Czego się spodziewać za, słucha- ze, za słuchawki za trzy złote? Nie wiem, jak to się wkłada, sorry. Jeśli ogarnę, to naprawdę wam to pokażę, bo nie umiem wkładać słuchawek. Słyszę syczenie. To jest naprawdę minus. I teraz włączymy sobie muzykę na innym telefonie i zobaczymy, jaka jest jakość dźwięku. Pewnie jest masakryczna, ale to zobaczycie sami. Już wam pokazuję, mam nowy telefon, inny. Zobaczcie, nie chcę pokazywać urządzenia. Mamy takie coś jak X dziewięć, połączmy się i yy, sparować z urządzeniem, sparuj. Connected. Aktywne. O, patrzcie, nawet jest ładowarka pokazana. Nie wiem, czy wam to pokażę. Czekajcie, nie ma tutaj czasami. Dobra, zobaczcie sobie. X dziewięć. Tu jest pokazane, że ma osiemdziesiąt procent naładowania. Ło, naprawdę to jest fajne. I teraz najważniejsza rzecz, czyli jakość audio, czyli po prostu jakość dźwięku, jak to słychać po prostu przez tą chińską słuchawkę za pięć groszy. Nie wiem, czy jest krzywo kamera, może być lekko. Hop. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jeśli jest, dobra. Puścimy sobie suby. Słuchawka działa. Słuchajcie. Słychać. Kurde. Działa! Sprawdźmy sobie muzykę z jakimś większym basem, ponieważ tu był mały bas. Yy, słuchawka ma takie minusy, że jest chińska. Yy, yy, aha, sorry, zapomniałem. Wiem, że wygląda teraz jeszcze gorzej, bo to na szybko zrobiłem. Słabo się trzyma ta słuchawka. Cicho to słychać. Fajnie, że dorzucili na zmianę gąbkę tą jakby, gąbeczkę, więc bardzo fajnie. Minus, że się nie trzyma. Dobrze, że dorzucili kabel, a sprawdźmy sobie teraz test basu. Kurde, muszę ją trzymać.
Dobra, a więc mamy tak, że bas y, nie jest słyszalny prawie, jest y, słyszalny za to bardzo beznadziejnie. S- bardzo źle przez tą y, słuchawkę słychać. Liczyłem na to, że dwie dostanę, no ale zawsze coś. Czy ją będę używał? No nie wiem. Może być ciężko, chyba że będzie się dobrze jakoś trzymać, to wtedy sobie do jakichś treningów coś może być, nie? Słabiutko słychać, słabe jest podbicie basu. Mówię, fajnie, że dorzucili ten kabelek, ponieważ mamy sobie do naładowania, jeśli ktoś nie ma. Ja mam takich z pięćdziesiąt w pokoju, więc naprawdę, jeśli ktoś chce, to zapraszam. Yy, no, zobaczcie sobie, mamy ładnie to zaplątane. Szkoda, że dochodziła ta paczka dwa miesiące chyba, więc lipa totalna. Ale spójrzcie sobie, czy ten kabel w ogóle tu pasuje. Będę miał następny do kolekcji. Wow! Dobra. Albo podłączmy jeszcze, zobaczymy, czy jest jakiś dźwięk. Czekajcie, rozłączymy to. Disconnected. Yy, na początku nie wiem, czy to dalej jest, ale słychać po prostu szum, jakby... Po prostu słychać szum podczas słuchania muzyki. Naprawdę, głos nie jest zły. Będę ją może używał, ale tylko na chwilę. Yy, tak, tylko do jakiegoś krótkiego treningu. Ja sobie pójdę po kostkę od ładowarki i sprawdzimy, czy to działa jakkolwiek. Dobra, ja już jestem. Zobaczcie, mamy tutaj kostkę Samsung. Żadna reklama, spokojnie. Podłączamy, tu mam gniazdko, pewnie tego nie widać, ale sobie podłączę. I dioda świeci się tylko na czerwono, czyli wiemy, mamy znak, że jest na ładowarce. A tak normalnie... O, czekajcie. Ciężko wychodzi ta ładowarka. Dobra, czy on się, czy ta słuchawka się wyłączyła? Chyba trzeba przytrzymać, nie? O, jest. No, spójrzcie, że teraz się świeci tylko na czerw-, e, tylko na niebieski kolor. Od czego to zależy, to ja nie wiem. Dobra, teraz się włączyła policja. E, ale tak, to naprawdę spoko ten przedmiot jest. Nie ma aż takiej lipy, ale no, czego się spodziewać po słuchawce za pięć groszy, nie licząc dostawy trzyzłotowej. I spóźnienia dwóch, mies- dwóch miesięcy. E, dobra, ale mówię, jeszcze raz to powtórzę. Fajnie, że dodali kabel i zmianę, ale to sobie możecie zawsze umyć.
Lekko, oczywiście. Wodoodporna to ona raczej nie jest. Chyba że chcecie w przyszłości sprawdzać jej testy, czyli pod wodą na przykład takie tam. A może bez tej gumki bym dał radę, bo boję się, że pójdzie cała słu-. A. U, może spróbujemy w taki sposób, co? Ten odcinek miał być mega krótki, ale... Dobra, ryzykuję swoje uszy. Nie, tak nie wchodzi kompletnie, przynajmniej do mojego ucha. Kurde, teraz tego nie nałożę. Dobra tam, nieważne. Yy, czekajcie, wyłączymy sobie ją, żeby było pokazane, że działa do wyłączania. Nie wiem, czy to było słychać, ale słuchawka coś powiedziała. Więc naprawdę za to plus. Fajnie, że też pokazuje, ile ma baterii. E, słuchawka według mnie nie jest aż taka tragiczna, mówię, podbicie basu jest tragiczne, też słabo z niej słychać. Szkoda, że tylko jedna, ale jak za taką cenę opłaca się, moja ocena to siedem na dziesięć za te dorzucenie tych gumek i kabla. Dobra, mam nadzieję, że mi było dobrze widać, bo nie chcę tego nagrywać po raz drugi. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia w następnych filmach i siema.